Czwarta zwrotka mówi o tym stworzeniu księżyca, słońca, gwiazd. W nawiasie kwadratowym jest to, co właściwie w tekście oryginalnym nie występuje, a co po polsku musimy dodać, żeby tekst był zrozumiały, bo tam na przykład mamy imię słów. Niechaj powstaną świecące na sklepieniu nieba, ale imię słów w funkcji rzeczownika. Więc co świecące? Na jakieś ciała, to sobie musimy dośpiewać, prawda? Więc mój przekład tu jest możliwie dosłowny, ale widzimy, że przekład nie jest taki prosty. W różnych tłumaczeniach macie różne te przekłady, więc można sobie porównywać. One mają świecić w jakim celu? By oddzielały dzień od nocy. Więc Bóg tam oddzielał. Oddzielił już ciemność od światła, światło od ciemności, a teraz stwarza ciała świecące, one będą oddzielać. Czyli Bóg czemuś przekazuje władzę oddzielania, ba nawet rządzenia. Stały się one znakami, wyznacznikami świąt, dni i lat, no bo Żydzi posługiwali się na przykład kalendarzem oficjalnie księżycowym. No niektóre sekty w czasach Pana Jezusa, jak na przykład sekta w Qumran, posługiwały się kalendarzem innym, słonecznym. Więc niektóre święta świętowali Żydzi w tych sektach nie w tym samym czasie. Tak jak my dzisiaj chrześcijanie, prawosławni inaczej, katolicy inaczej, a wszystko przez modyfikację kalendarza. Nie było jednakowo, a później przy reformie gregoriańskiej kilka dni w ogóle usunięto. Nasze Boże Narodzenie przesunęło się o kilka dni, a tego nie uznali, tego kalendarza prawosławni w liturgicznym kalendarzu. Jest mowa o oddzielaniu, one stały się znakami i wyznacznikami, znowu tego wyznaczniki nie ma, znacznikami świąt, dni i lat, czyli ciała niebieskie, takie jak słońce i księżyc, służą do liczenia czasu. Stały się świecącymi na sklepieniu, aby świeciły, czyli mają też świecić. No i tak się stało. I okazuje się, że nie tylko one mają oddzielać, mają rządzić. One świecą i rządzą, bo jeśli wyznaczają czas, rządzą dniem i nocą, ale też świecą nad ziemią, z tym, że światło Pan Bóg wypuszcza osobno. Więc światło nie pochodzi jeszcze według tu autora natchnionego od właśnie tych elementów świecących. My dzisiaj wiemy, że księżyc nie świeci, tylko odbija, a światło ze słońca faktycznie pochodzi, promieniowanie świetlne. Ale też czytamy, że większe ma rządzić dniem, mniejsze ma rządzić nocą.
To rządzenie jest też tu pewnym elementem, który powróci nam później w związku ze stworzeniem też człowieka. Zwrotka piąta. W piątym dniu mamy najpierw, powiedzmy, zapełnianie. Więc Bóg co takiego stwarza? Bóg stwarza teraz zwierzęta wodne i latające dla wód, rój istot żywych i niech się zaroją. Zaroją wody od roju, zaroją od roju. Taka prawie tautologia, ale ona jest dla wzmocnienia. W języku hebrajskim częsta. A nad ziemią pod sklepieniem ptactwo. A ptactwo niechaj lata nad ziemią pod sklepieniem nieba. Czyli Bóg wyznacza przestrzenie dla życia ptakom pod sklepieniem nieba, a rybom i różnym potworom morskim pod wodą. Natomiast ziemia jest na razie niezamieszkała przez istoty. I Bóg tym istotom już żywym, tu pływające istoty żywe, Bóg im mówi: bądźcie płodne i mnóżcie się, i pobłogosławił je. Pierwszy raz występuje błogosławieństwo. Autor Natchniony zdaje sobie sprawę, że przekazywanie życia przez zwierzęta, już nie mówiąc o człowieku, jest już jakąś tajemnicą. Musi być też jakieś współdziałanie Pana Boga. Autor Natchniony nie wie, jak to wyrazić, więc mówi, że w trakcie rozmnażania już zwierząt jest konieczna ingerencja Pana Boga. Że Pan Bóg tutaj też się włącza ze swoim działaniem. Szczególnie będzie to podkreślane, gdy chodzi o człowieka. A więc rodzice dają życie dziecku, ale Pan Bóg współdziała. I Pan Bóg przy tym stwarza jak duszę. Autor Natchniony nie mówi jeszcze o duszy, ale wyraża to działanie Pana Boga za każdym razem w formie tego błogosławieństwa. Wolą Pana Boga jest, żeby te przestrzenie się zaroiły, żeby były pełne istot, więc Bóg działa w kierunku mnogości, rojenia. Bóg stwarza wielość istot, także ich zróżnicowanie gatunkowe. Tam u góry i tu na dole, a w środku ziemia. Więc na razie tu na dole ryby i u góry ptaki mają lata. Co robi ziemia? I ziemia ma wydać rośliny zielone. Zaraz. A więc nie Pan Bóg stwarza bezpośrednio rośliny zielone, tylko ziemia ma wydać rośliny zielone, trawy dające nasiona. Czyli jeszcze trawy dają nasiona.
A drzewa owocowe rodzące według swego gatunku owoce. Czyli Pan Bóg stwarza tą powierzchnię, ziemię, stwarza w ogóle ziemię i teraz ta ziemia wydaje rośliny. Te rośliny znowu mogą wydawać owoce. Jakie jest działanie Pana Boga? Jak Pan Bóg działa w tym świecie? To jest wielka tajemnica wiary z jednej strony. A z drugiej strony my musimy odkryć, co już Pismo Święte mówi. Autorzy natchnieni już zauważają pewne rzeczy i nie twierdzą, że po prostu to było tak, że Pan Bóg rzekł i cała rzeczywistość, wszystkie elementy się nagle stały gotowe. Tylko autor natchniony już nam wyraża prawdę, że oczywiście z niczego mógł tylko coś uczynić Pan Bóg. I Pan Bóg stwarza, porządkuje, ale te elementy, które stworzył, teraz czyni zdolnymi do działania według jakichś prawideł. Więc okazuje się, że ziemia może wydawać rośliny, różne te roślinki mogą teraz rodzić nasiona. A co to znaczy? Że Bóg już zapisuje niejako, jako prawo pewne w tej przyrodzie, że jak roślina ginie, to zostawia po sobie możliwość przetrwania w formie nasion. A więc Pan Bóg nie musi każdorazowo później stwarzać kolejnych roślinek, tylko Pan Bóg już niejako dał tej naturze taką moc, by ona gwarantowała swoje trwanie w czasie. To jest coś nowego, to jest fenomen. I podobnie drzewa, a w owocach są nasiona. Nasienie wskazuje na potomka. Pamiętajmy, w języku hebrajskim zera, nasienie, to także potomek, więc dwuznaczne jest tutaj rozumienie tego terminu. A więc gdzie się mówi o nasionach, ma się na uwadze potomstwo, a więc przedłużanie istnienia. Pan Bóg stwarza taki świat, że jak on zostanie stworzony i uruchomiony, to on sam już według pewnych prawideł zaczyna istnieć, funkcjonować i się utrzymywać w istnieniu. A więc Bóg może stwarzać bezpośrednio, może teraz sprawić, że ziemia wyda, czyli posługuje się już istniejącą materią, by teraz ona odpowiednio niejako zaprogramowana, powiedzmy tak, przez Pana Boga, Teraz mogła zadziałać, by wytwarzać nowe istoty. I teraz jeszcze będzie dodatkowy moment, co ze zwierzętami i człowiekiem. Rozmnażanie się jest większą tajemnicą. Tutaj bardziej wydaje się, że to wszystko działa mechanicznie. I zobaczymy, że Pan Bóg nie powiedział Noemu, żeby do arki zabrał nasiona, tylko po potopie ziemia nadal ma tę zdolność, którą miała. Ona ma zdolność wydać na nowo rośliny, trawy, drzewa rodzące owoce. Więc to się odrodzi jakby już samoistnie według prawideł, a gorzej jest z tym światem zwierząt. Bo tu trzeba było do arki zabrać, oczywiście rośliny też zabrano, ale do jedzenia, a nie żeby później po potopie przedłużyć istnienie gatunku. Więc w ten sposób Pan Bóg stwarza, teraz w nowy sposób, już nie tylko wyraża pragnienie, ale teraz nadaje takie właściwości. Autor natchniony nie mówi tutaj jeszcze o jakichś tam roślinach, które mogą być, jak to mówimy, płciowo zróżnicowane, bo wiemy, że tak, mamy wytwarzane komórki rozrodcze w roślinach też żeńskie i męskie. Autor na tym etapie nie miał takiej wiedzy i tutaj o niczym takim nam nie mówi. Za to gdy chodzi o stworzenie człowieka, to człowiek będzie stworzony, zróżnicowany pod innym względem. Nie według gatunku, jak rośliny i zwierzęta, ale według płci. Czyli Bóg stwarza już człowieka jako mężczyznę i kobietę. I tak stworzył potwory morskie, wszelkie pływające istoty, którym się zaroiło, prawda? I zapełnił wody morskie. I Bóg tutaj nakazał, by się rozmnażały. Teraz Bóg mówi, rozkazuje. Tam Bóg nadał ziemi, bo ona rodziła, nie rozkazywał ziemi, a tutaj co zrobił? Żeby się istoty żywe rozmnażały, Bóg musi je pobłogosławić, czyli potrzebny jest dodatkowy czynnik. Rozmnażanie zwierząt i ptaków nie jest bez Bożego błogosławieństwa. Dlatego będzie zależne od Bożego błogosławieństwa. Więc jeżeli ktoś będzie bardzo grzeszył, to może się okazać, że będzie pozbawiony właśnie później także i potomstwa, co w całej historii Starego Testamentu będzie się pojawiało. Potomstwo jest jakimś darem Pana Boga też i wyrazem Bożego błogosławieństwa. Jeśli Europa dzisiaj grzeszy, to się okaże ostatecznie, że Europa wymrze. Od 2012 roku nawet w Polsce już nie ma przyrostu naturalnego. Weszliśmy w stan poniżej kryzysowej wartości, więc Polacy wymierają od 2012 roku. Mamy ujemny przyrost naturalny. A na zachodzie tym bardziej, więc tamte narody wymierają dość szybko, nie mają potomstwa. Jeszcze głoszą aborcję i inne rzeczy.
Więc na razie mamy zapełnienie przestrzeni, które są dla człowieka bardziej obojętne. Dopiero na samej ziemi człowiek współistnieje ze zwierzętami, które po ziemi chodzą. I te zwierzęta, przynajmniej niektóre z nich, stanowią dla człowieka pewną konkurencję. Dlatego Pan Bóg nie tylko będzie dawał człowiekowi władzę, by człowiek troszczył się o te wszystkie stworzenia, które są wokół niego, ale też w niektórych wypadkach człowiek będzie musiał okiełznać które zwierzęta tak, że będzie musiał sobie torować przestrzeń dla swojego istnienia, bo będzie konkurencja. Szczególnie po niewoli babilońskiej, kiedy Izraelici wracają na spustoszone tereny Palestyny, gdzie dziki zwierz zasiedlił, zastali pewne tereny zdziczałe, gdzie dzikie zwierzęta trzeba było zabijać, usuwać, żeby człowiek mógł tam funkcjonować, bo stanowiły one pewne zagrożenie. I do tego autor natchniony też tutaj nawiąże nam w związku ze stworzeniem człowieka, który ma nie tylko panować jak pasterz, ale ma też właśnie tutaj opanowywać wręcz pewne zwierzęta z pewną przemocą, pewnym elementem nawet i przemocy, żeby mógł przeżyć. Dzień szósty. Teraz mamy dwa etapy. Pierwszy, który się kończy stwierdzeniem były dobre, a drugi, który się kończy stwierdzeniem, że było bardzo dobre. Więc najpierw stworzenie zwierząt. Bydło, behemot, zwierzęta udomowione. Dalej jakieś zwierzęta pełzające i dzikie, czyli zwierzęta pola, czyli dzikie. Wszystkie według ich rodzajów, więc one są zwierzęta według rodzajów. Tu na razie się nie mówi o zróżnicowaniu płci zwierząt. No i Bóg uczynił różne rodzaje bydła, zwierząt dzikich, bydła pełzających i było bardzo dobre. I tu widzimy, że nie jest to przedstawione w formie jakiejś regularnej, bo tu mamy dzikie zwierzęta, a one występują tutaj na końcu, więc teraz są na początku. I takie wymieszanie, więc nie idzie teraz raz, dwa, trzy, a później 3, 2, 1, tylko autor miesza, a przez to chce zasugerować, że jest to duża różnorodność. I wreszcie Bóg rzekł, uczyńmy. Stworzenie człowieka jest zupełnie inaczej. Bo teraz Bóg mówi z pewnym zastanowieniem. Nie wyraził pragnienia, niech się stanie człowiek, nie rozkazał niczemu, tylko nagle jakby Bóg do siebie mówił, tylko jakby Bóg taką prowadził wewnętrzną refleksję Uczyńmy człowieka na nasz obraz i podobnego nam. Takie trochę pluralis majestaticus, jak król mówi, my, król, robimy to a to. W każdym razie pojawia się tutaj istota, która jest stwarzana zupełnie inaczej, ze szczególnym Bożym zastanowieniem, namysłem. Żadna istota nie była stwarzana na obraz i podobieństwo Boże. Jedyna istota. I żadna istota nie miała panować nad zwierzętami, tylko słońce i księżyc miały rządzić dniem i nocą, a człowiek ma teraz panować i z tym panowaniem jest związana sprawa, co to znaczy panować. On będzie miał pełnić rolę swoistego pasterza też i stróża tego stworzenia Bożego. Nad czym człowiek ma panować? Ryby, ptactwo, bydło, ziemia, zwierzęta pełzające. Wcześniej mieliśmy bydło, zwierzęta pełzające i dzikie zwierzęta, które Pan Bóg stwarzał w tym dniu. Tutaj już o dzikich zwierzętach się nie mówi, tylko w ogóle o pełzających. I dodaje się ryby i ptactwo, czyli te z tych sfer wypełnionych już w dniu wcześniejszym, czyli piątym, prawda? Nie tylko ma panować człowiek nad tym, co stworzone w dniu szóstym, tylko nad całym Bożym stworzeniem. I Bóg stworzył na swój obraz, na obraz Boży go stworzył. Gewer unykewa, mężczyznę i niewiastę i znowu pobłogosławił, co jest związane z tym nakazem bądźcie płodni i rozmnażajcie się, z konkretnym celem, abyście zaludnili ziemię, dalej uczynili ją sobie poddaną i abyście w takim razie panowali nad. I Bóg daje roślinę do jedzenia. Pokarmem jest na razie pokarm wegetariański. Więc Bóg stwarza tu człowieka na razie wegetarianina. Zabijanie zwierząt, pewna przemoc, przelewanie krwi, jedzenie zwierząt będzie pewnym ustępstwem Pana Boga dopiero po potopie. Na razie świat jest stworzony idealny, człowiek jeszcze tutaj nic nie namieszał, więc jest sielanka, nie ma przemocy, nie ma przelewania krwi. Do takiego raju pierwotnego, do takiej sytuacji nawiąże później na przykład prorok Izajasz, gdy będzie mówił o czasach mesjańskich w 11 rozdziale.
To będzie właśnie znowu, mówi, okaże się, że ta protologia <clears throat> jest eschatologią. Jak sobie prorok wyobraża przyszłe czasy idealne mesjańskie? Na wzór utraconego pierwotnego stanu wyrażonego na początku Księgi Rodzaju. A więc znowu mamy potwierdzenie, że to, co na początku, zapowiada nam przyszłość. Taki będzie pokarm również dla zwierząt. Pokarmem będzie wszelka trawa. I ocena jest wyjątkowa, bo Bóg ocenia, że było bardzo dobre. Czyli Bóg stwarza ostatecznie stworzenie bardzo dobre i to tak dobre, że nawet może odpocząć. Czyli nic mu nie zagraża, wszystko jest nastawione na to, że może funkcjonować. Nie tylko Pan Bóg, ale zobaczymy, że i człowiek będzie zachęcany, żeby w ten szabat odpoczywał.